Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym będę miał dla Was build. Stary i nowy build. Ogólnie jeszcze do końca nie wiemy, czy się zmieni meta na sezonie dziewiątym. A ja, tak jak się okazało, jak przejrzałem wszystkie itemki, mam naprawdę bardzo, bardzo ładnego mnicha pod Shenlongi. Troszeczkę żałuję, że nie zdecydowałem się nim grać na sezonie ósmym i że nie wbiłem na niego Kaldezanów, bo przypuszczam, że naprawdę dałoby to dobre, dobre wyniki. Zaraz Wam pokażę, jaki mam gear, przedstawię Wam build, a na końcu tego nagrania będziecie mogli zobaczyć rozgrywkę trzyosobową. Ja, mnich D P S pod Shenlongi, oprócz tego jeszcze support Barb i support mnich. Zrobiliśmy jakąś osiemdziesiątkę, bo ja nie mam powbijanych na tym gearze Kaldezanów, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało i naprawdę troszeczkę żałuję, że nie zrobiłem tego mnicha pod Shenlongi i nie grałem jako D P S w teamie. Dobra, zacznijmy może najpierw od gearu, potem build, a potem rozgryweczka standardowo. Więc tak, najpierw pokażę, jaki mam gear. Gear naprawdę mam fajny i yy, co najlepsze, że dziewięćdziesiąt pięć procent tego gearu miałem na, no, yy, na sezonie, tak? To jest praktycznie wszystko z sezonu. Tutaj mam takie ładne naramienniki, ale też mam takie naramienniki. I tutaj mam skracanie. Ogólnie, tak jak widziałem, zaraz jeszcze zobaczymy postać w topce na pierwszym i na drugim miejscu. Ogólnie widziałem, że tutaj raczej mają skracanie, chociaż mają takie naramienniki, w których mają zręczność, witalność, obszarówkę i skracanie. Oczywiście to jest build pod mnicha D P S-a, pod Shenlongi, pod teamówkę. Ok. Zobaczcie, jakie mam ładne rękawice. Piękniusie. Klata też bardzo ładna. Ogólnie tutaj miałem taką obietnicę podróżnika. E, szczerze mówiąc, może nawet troszeczkę jakąś jedną tam miałem lepszą, ale tak do testów jest wystarczająca. Tym bardziej, że ja nie, nie tryhardowałem, żeby zrobić jakąś tutaj wyjątkowo dobrą, na zasadzie, żeby miała wszystkie statystyki, by się zgadzały, żeby była starożytna, w ogóle nie przekuwałem tego, to po prostu jedna była z tych, które miałem. Chyba na wizie mam lepszą, która ma dziesięć, siedemdziesiąt sześć i dwadzieścia do ognia, ale tak do testów, do buildu tutaj na non-sezonie to wystarcza.
Gdy prawość się nie śpieszy, zło się tylko cieszy.
Bardzo, bardzo ładne e, e, karwaszki. E, staroży-, e, strażnicy ducha. Zobaczcie, mają czterdzieści procent do przeżywalności. Twoje generatory siły duchowej zmniejszają odnoszone przez ciebie obrażenia o czterdzieści procent na trzy sekundy, więc świetna, świetna sprawa. Prawie na maksa szanse na trafienie krytyczne, sześćset trzydzieści zręczności, więc ładnie i dwadzieścia do ognia, więc całkiem, całkiem przyjemne. Godziny czarownic nie mam starożytnej, znaczy mam starożytną na Demon Hunterze, ale tam nie mam plusa do zwiększa obrażenia przełamującej fali, ale tak jak powiedziałem, do buildu, do testów taka wystarcza. E, powinna być taka tylko starożytna, która ma jak najwięcej zręczności, siedem do szybkości, pięćdziesiąt do obrażeń od trafień krytycznych i piętnaście procent do przełamującej fali, więc taka by była idealna. Bardzo, bardzo ładne też spodenki. Zobaczcie, praktycznie cały gear, budki, zobaczcie jakie są. Cały gear Shenlongi naprawdę mam wymaksowany. Tak jak mówiłem, tutaj jeszcze mam taką, e, takie ładne naramienniczki, więc tutaj można na zmianę by z tym biegać. E, tutaj jest trochę więcej D P S-u, tutaj jest, e, przeżywalność. Ok, dalej. Zobaczcie. Prawie, prawie idealna róża wiatrów. Gdyby była starożytna, to by była idealna, co nie? No, gdyby była starożytna. Dobra, i tutaj mam przepięknego Jordana, tylko ten Jordan jest, tak jak widzicie tutaj na dole, z Łowcy Demonów z Demon Huntera. E, powinien być taki, jak tutaj widzicie, z takimi statystykami, to znaczy dwadzieścia do ognia, sześć do szansy i trzydzieści do obrażeń, e, zadawanych przeciwnikom elitarnym, plus dodatkowo maksymalnie dziesięć procent do dziesięć punktów do siły duchowej tutaj powinno być. No i oczywiście powinna być starożytna. I tutaj, e, przy D P S-ie mnichu minimum powinno się wbijać kaldezany dziewięćdziesiątki, nawet setki docelowo, tak? Ok, to jest to. No i zobaczcie, jakie mam Shenlongi. Shenlongi też mam naprawdę ładne. Tutaj mam takiego Shenlonga. Oczywiście w tych Shenlongach pod, e, D P S-a, e, teamówki powinno się mieć jak najwięcej main D P S-u, dziesięć procent do obrażeń, siedem procent do szybkości ataku, no i oczywiście piętnaście punktów do maksimum siły duchowej. No i tutaj mam drugie Shenlongi, atak. E, i te też są bardzo ładne, mają naprawdę fajny D P S i, i też mają piętnaście do maksimum siły, e, duchowej. I co jest fajne, z jednej strony tutaj za Locha powinno być atak speed siedem procent, ale powiem Wam, że przeżywalność naprawdę bardzo, bardzo mocno wzrasta, e, w tym momencie, kiedy tutaj mam tego Locha. Naprawdę, e, nie wiem, czy to czasami nie jest lepsze, z tego powodu, że jak mnich pada, to nie bije, tak? A ten loch tutaj dość sporo daje. Jeżeli chodzi o, e, kamyki legendarne, to oczywiście zmora znękanych, na jak najwyższym poziomie. Zmora uwięzionych też na jak najwyższym poziomie. No i tutaj mam tylko na siedemdziesiąt trzy, nawet na rozgrywce, którą nagrywałem, mam na randze siedemdziesiąt jeden siłę prostoty z tego powodu, że ostatnio musiałem, <laughs> wczoraj ją wbijałem na ten poziom, bo szczerze mówiąc nie miałem żadnej, a tą, którą miałem podniesioną do osiemdziesiątki, czy nawet tam więcej, to sobie gdzieś tam wbiłem sobie w gear, więc tylko grałem na siedemdziesiąt trzy, ale naprawdę D P S był bardzo, bardzo ładny. Dobra, jeszcze raz szybciutko pokażę cały gear. Więc tak jak widzicie, sam set tysiąca burz mam bardzo, bardzo ładny. Naprawdę wymarzone itemki. I powiem Wam, że bardzo przyjemnie mi się grało. Naprawdę, naprawdę mi się grało przyjemnie i tak jak mówiłem na samym początku, żałuję, że nie grałem tym. Więc tak, pod lewym przyciskiem myszki mam drogę stu pięści z asymilacją. Każdy wróg trafiony co trzecim atakiem zwiększa zadawane przez ciebie obrażenia o pięć procent, tak? E, oczywiście przełamująca fala e, z poturbowaniem, zadajesz obrażenia, zwiększone obrażenia od ognia równe dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń od broni, ale ogólnie chodzi o to, że tutaj musimy nawalać e, obrażeniami od broni, tak? E, aha, dobra, zaraz jeszcze wrócimy, bo tam muszę jeszcze dla niewtajemniczonych e, e, objaśnić cały build jeszcze, e, jeżeli chodzi przede wszystkim Shenlongi, bo to jest najważniejsze. Ok, e, spokój ducha i nirwana, tak, wydłuża czas działania spokoju ducha do czterech sekund, więc to jest ogólnie taka nasza nieśmiertelność na cztery sekundy. Mantra pomsty z wykroczeniem.
Nie można towarzyszyć, jeśli mamy tylko stać.
Mantra pomsty zwiększa również szybkość ataku twoją oraz sojuszników, więc dziesięć procent do attack speeda. Oczywiście przy tym buildzie chcemy mieć jak najwięcej attack speeda. Tchnienie niebios i e, oświecenie. Zyskujesz dodatkowo czternaście punktów siły duchowej za każdy atak generujący siłę duchową przez pięć sekund po użyciu tchnienia niebios. Więc trzeba cały czas pamiętać, żeby przy tym buildzie, żeby mieć jak najwięcej siły duchowej. Jak, jak już wbijemy tą siłę duchową, najpierw rozkręcamy się drogą stu pięści, wbijamy siłę duchową, a potem zaczynamy używać fali światła i co jakiś czas z powrotem wracamy na drogę stu pięści, żeby mieć cały czas ten bonus pięć procent do obrażeń, ale to tylko dosłownie na chwileczkę. Potem z powrotem fala światła i fala światła przede wszystkim zadaje te obrażenia. No i jeszcze oprócz tego mamy śmiałe uderzenie z blaskiem. Przy użyciu śmiałego uderzenia zyskujesz premię piętnaście procent szybkości ataku na cztery sekundy. Śmiałe uderzenie zadaje obrażenia od ognia. Więc, e, więc to jeszcze też nam podnosi attack speed. Potem jak się już rozkręcimy, to naprawdę bardzo, bardzo dużo D P S-u zadajemy. E, I jeżeli chodzi o pasywki, to, e, żwawość zwiększa szybkość ataku umiejętności generujących punkty siły duchowej o piętnaście, tak? E, przejęcie inicjatywy, kiedy zadajesz obrażenia wrogom, e, którzy mają więcej niż siedemdziesiąt pięć procent życia, otrzymujesz premię trzydzieści procent do szybkości ataku, tak? To oczywiście. Harmonia to jest dodatkowa przeżywajka i oczywiście niezrównana dusza, e, regeneracja siły duchowej oraz dodatkowo pięćdziesiąt procent do siły duchowej. Im więcej siły duchowej mamy, tym więcej zadajemy D P S-u, ale do tego właśnie teraz wrócimy. No i oczywiście szenlongi, bonusy w szenlongach, e, e, zwiększa obrażenia od umiejętności generujących siłę duchową o półtora procent za każdy posiadany przez Ciebie punkt siły duchowej, więc dlatego jest ważne, żeby tu mieć jak najwięcej tej siły duchowej i oczywiście jeszcze w mistrzostwie też na maksa siła duchowa, tak? W mistrzostwie na maksa siła duchowa. Po osiągnięciu maksymalnego poziomu siły duchowej zwiększ-, e, duchowej, e, wszystkie zadawane obrażenia zostają zwiększone o sto pięćdziesiąt procent, a nie powodują już, e, pasywnej regeneracji siły duchowej. Za każdą se-, e, sekundą, e, pochłaniane, e, jest siedemdziesiąt pięć punktów siły duchowej aż do wyczerpania tego zasobu. Tak, tak działają ogólnie szenlongi. No i oprócz tego jeszcze tutaj nas przede wszystkim interesują, e, mm, interesuje nas pierwszy tak naprawdę bonusik, chociaż no wszystkie są ogólnie ważne. Twoje generatory siły duchowej, e, mają szybkość ataku zwiększoną dwadzieścia pięć procent, zadają o sto procent więcej obrażeń. E, śmiałe uderzenie, e, wykorzystuje siedemdziesiąt pięć, e, punktów siły duchowej, a jego użycie powoduje zwrócenie jednego ładunku oczywiście, tak? E, Twoje umiejętności generujące siłę duchową zwiększają obrażenia od broni zadawane przez śmiałe uderzenie do, e, dwunastu i pół tysiąca przez sześć sekund, zaś śmiałe uderzenie zwiększa obrażenia od umiejętności generujących siłę duchową o tysiąc dwieście procent przez sześć sekund. Więc ogólnie cały, cały set musimy mieć, że tak powiem, włączony. Dobra, to by było to, to by było to i chyba jeszcze teraz nam została tylko kosteczka. Więc w kosteczce mamy latający smok, szansa na podwojenie szybkości ataku podczas ataku, e, głębinowce, podstawowe umiejętności generujące zasoby zadają sto procent więcej obrażeń, no i oczywiście jedność żywiołów. W momencie, kiedy wchodzi ogień, to elitki schodzą o tak.
Dobra, jeszcze teraz możemy sobie zobaczyć yy, numer jeden w tablicy wyników. Powoli będziemy przechodzić do nagrania z rozgrywką. Ogólnie piękne, piękne dzięki za wszystkie lajki. Jeżeli Wam się podobało, ocencie i piszcie komentarze. Więc zobaczcie, tutaj oczywiście ten miły pan ma, ten miły pan ma oczywiście Keldezany wybite. No i tak jak widzicie, tak jak powiedziałem, ja mam y, takie i takie y, naramienniki, bo jedne mam ze skracaniem, a drugie mam z szansą na zadanie y, osiemnaście procent obrażeń obszarowych przy trafieniu, tak? Więc mm, musiałbym sobie potestować, że może nawet y, y, nie trzeba biegać z tym osiem procent skracania y, i, i, i wtedy wszystko dobrze będzie działało. Tak jak widzicie, gear, gear mam naprawdę, klatę mam lepszą, a nie, tu on ma obniża od ataku w dystansie, więc praktycznie gear mam taki sam jak ten ziomuś tutaj. Nawet, nawet czasami lepszy troszeczkę. No. Tu zobaczcie, ma zwykłą, yy, zwykłą obietnicę podróżnika. Ja mam taką, jak tu widzicie, tylko zamiast osiemdziesiąt dziewięć procent do obrażeń od trafień krytycznych to mam siedemdziesiąt sześć procent, tak? Ale widzicie, nawet zwykła zdaje egzamin. E, mm, praktycznie identyczne, nawet ciutkę lepsze, znaczy praktycznie identyczne mam e, karwasze. To mam, szczerze mówiąc, mam lepsze od niego. E, tylko tyle, że nie starożytne, tak? No i praktycznie identyczną mam e, godzinę, e, znaczy kamień Jordana, tylko on tutaj o tyle ma większy D P S e, w porównaniu do mojej, że ma trzynaście procent, tu nawet czternaście procent można mieć procent do maksimum siły duchowej. Wiadomo, im więcej siły duchowej, tym większy D P S, ale tak jak ja mówiłem, do testów wziąłem sobie to z Demon Huntera, ale statystyki praktycznie ma identyczne. Nawet ciutkę lepsza jest moja. No ale widzicie, też nie jest starożytna, więc daje, daje radę. Oczywiście godzina czarownic, tak jak widzieliście, takimi statystykami. No i szenlongi. On ma tutaj takie szenlongi, które mają siedem do szybkości, dziesięć do obrażeń. I to samo tutaj. No ja tutaj mam na jednych mam locha. Okay. Więc tak jak widzicie, a on tutaj nawet ma kamyk, który dodaje życia. Tak jak widzieliście, tak to wygląda. Oczywiście na maksa po sto dwadzieścia kamyki powbijane, więc gościu daje czadu. I build oczywiście identyczny. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Zapraszam do oglądania drugiej części nagrania z rozgrywki trzyosobowej. I co? Ocencie, piszcie komentarze i do zobaczenia w drugiej części nagrania. Aha, pa.
Dobra, to lecimy. Zrobimy sobie osiemdziesiątkę na próbę. Z tego powodu, że ja dość dużo nie grałem tym. Ale powinno być chyba dobrze. O, trzeba się przestawić na to. Ale jeszcze byczki są. Haha, świetnie.
A na byczki trzeba uważać.
Świetnie jest na byczkach.
Też niebieska przyszła do was.
To może ps- przesuńmy się minimalnie dalej.
Mhm.
Bo ona będzie uciekała.
Śmiesznie się gra. Ja szczerze mówiąc drugi raz gram tym buildem. Jezu, ja mam tylko mam pięćset tysięcy życia. To jest masakra. Ła! I właśnie padłem. To jest dosłownie sekunda, sekunda osiem jest na, na tym, na tym mnichu.
A, został jeszcze jeden taki niebieski.
O kurde. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
No musisz, o właśnie, troszkę odejść i dopiero się wbić z powrotem.
Mhm. Mhm. Masakra.
Dobra.
Gdzie jest ten gościu? Tu jest jeszcze.
Dobra.
Okej.
Chodźcie tu na dole następna elita, uwaga na byczki.
Tu jest następna. Mhm.
A gdzieś tu było, a już tam przyszła. Przyszła za mną.
Ja zapominam, kurde, że mam ten, że mam e, jeszcze Q, tak? Moje. I wtedy jestem nieśmiertelny przez chwilę. Ale biję. Biję ładnie.
Te byczki tak ładnie wjeżdżają.
Mm.
No, byczki są.
Trzyki są fajne.
To został z tyłu.
Ja przeciągłem, bo musiałem zrobić sobie wlotkę życia.
Ja zostałem. Już patrzę, gdzie idziemy dalej.
Dobra, dalej chodź.
Chyba tu.
Tu jest elita z tyłu.
Uwaga na byczki. Jest, jest, jest. Już przyciągnięta. A to jest łucznik. To on będzie sobie chodził.
A, tutaj jest w sumie kółko, ale jest pylon mocy. Także jak tutaj skończycie, to
Śmiesznie się gra, powiem wam. Trzeba się przestawić. Ale bije ładnie. Co prawda to jest osiemdziesiątka, no ale ja w ogóle nie mam kaldyzanów, tak?
chodźcie pod, pod pylon tutaj. Dobra, biorę.
No już.
To na mocy to ładnie idzie.
Mhm.
Uwaga.
Idzie, idzie, idzie. Ale masz szyldzik. Ło! Jeszcze coś jest?
Dobra, to musimy się wrócić. Nie, nie, bo tu chyba zrobimy kółko.
Ojej.
Chodźcie, chodź.
Kółeczko.
Tu w dół. Nie, tu nie. Tu też nie.
Kurde.
Kurde.
To gdzie?
Aha, tam w bok, dobra.
No, do góry. Dobra. Okej.
A, jest wyjście.
Okay. Mhm. Dobra, to wchodzimy. O, kurde, niezbyt.
No, no niezbyt się nam trafiają.
No dobra, trudno. Na moją obronę mogę powiedzieć, że drugi raz gram.
Nie, nie, no. Bardzo dobrze idzie. Nie ma się, nie ma czego bronić.
Że drugi raz gram tym buildem.
Na dół, na dół. Aha, tu jeszcze jest...
Jest jeszcze, jest, jest jeszcze jedna elita. Jezu, nie jestem przyzwyczajony, zawsze grałem supportem w tym sezonie. I kurczę, ee, wiesz, ee, jeszcze jedna.
O kurde, tu jest na bogato. Na bogato. Jeszcze tam pylon jest.
Jeszcze jedno.
Nie wiem, czy go wam... To jest czego? To jest tarczy chyba.
Nie trzeba, ta elita za sekundę leży.
Tak, tak.
Ale czekaj, bo tu jest jeszcze część jedna i jej ona nie, nie... A, dobra, idzie. A nie, nie mogę jej przyciągnąć.
Dobra. A, dobra.
Rozjechał to po prostu.
A...
Rozjechała się. Oj, oj, oj.
Przyszedł Kolczak. Przyszedł Kolczak.
Dobra, uwaga.
Chodźcie mnie tutaj supportować.
Chodźcie może pod tarczę, pod, yy...
Dobra, czekaj, już go zabiję.
Tu jest dużo tych
Chodźcie.
Killer go już dojedzie.
mobków.
On już, on już jest zabity.
Ja jestem koło ciebie.
Kurde, ale D P S ma ten mnich na maksa. Nawet sobie nie zdawałem sprawy.
Chodź. Chodźcie tu na rogu, stańcie i tu jest dość dużo mobków.
Dobra, no.
I już wam wezmę tarczę.
Nie wiesz też.
Ściągam resztę. O, i tam widzę... A, tam jest reszta tych kolczaków.
Mhm.
Proszę.
To one jeszcze nie pękły?
To były dwa... To, tak, jedne pękły. To były dwie elitki tych kolczaków.
Jezu, jak to rozwala. Wiem, że to jest tylko osiemdziesiątka, ale kurde, ja nie mam kaldezanów. Z kaldezanami to, to przeciąg, to dziewięćdziesiąteczki rzeczywiście na speedach można robić. Jeszcze wiesz, jeszcze bym musiał poćwiczyć ten build. To nie jest tak, że ja go do końca ogarniam.
Mhm.
Wszystko schodzi.
A, tutaj, tutaj w tą stronę.
Pyk.
Tą, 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 tą.
Drugą, dobra. Więc jest całkiem nieźle.
Chyba możemy przejść, póki mamy tarczę. Tu nie ma teraz żadnych elitek.
Mhm.
Tam wam speeda. O dobra, tu jest elitka, stańcie.
Mhm. Mhm. Tarcza już zeszła?
O, tarcza się skończyła.
No widzę. Od razu widzę. To życie, życie kury tak skacze.
O, tam jest następna elitka.
<laughs> Masakra, jak życie skacze.
O, pylon. Podtrzymania. To już chyba na bossa.
Jeszcze coś jest?
Dobra.
Nie.
To weź manto. Ty.
No ja mogę wziąć też.
Albo no, dokładnie.
No, też.
No dobra.
Tego nie lubię. Nigdy nie wiem, jak sanktuarium na nim postawić, bo odskakuje.
Mm.
Właśnie, postawisz, a za chwilę wychodzi akurat, nie?
Patrzcie. Patrzcie, jak schodzi. Bach. No to powiem wam, że spokojnie mógłbym grać tym buildem. Szkoda, szkoda, że jednak się nie zdecydowałem na sezonie. Bo bez problemu bym go ogarniał. Trochę pograć i...
Również żałujemy. <laughs>
Proszę?
Również żałujemy.
No.
No, był D P S zawsze.
Wiesz, ogólnie powiem ci w ten sposób, że e, no, tylko pytanie, czy zbiorę taki gear ponownie. <clears throat>
No tak.
Pytanie, czy zbiorę taki gear ponownie. No nieźle. Wiesz, wyobraź sobie dziewięćdziesiątki kaldezany albo seteczki.
Mhm.
To by było, to by był czat, tak? Dobra, tylko jeszcze zidentyfikuję sobie. To będzie na tyle. Okay.
Okej. Dobra, ludziska. To by było na tyle. Sorry za mój styl gry, chociaż nie było chyba najgorzej, ale szczerze mówiąc, trzeci, trzeci raz, to był trzeci mój gier tym, tym buildem. I co? Piękne, piękne dzięki, ocencie. Mam nadzieję, że build wam się podobał. I był ze mną Kuki
No dzięki.
i Manto.
Dzięki, cześć.
Dobra, na razie. Hej, hej.